Dzień dobry. Witajcie na nietypowym finale konkursu na kartkę bożonarodzeniową dla dzieci pracowników naszego uniwersytetu. Jak widzicie, nie jestem dzisiaj w teatrze, nie spotykamy się na żywo, ale mówię do Was ze studia telewizyjnego. Myślę jednak, że emocje są równie ogromne, jakbyśmy spotkali się na żywo. Przypomnę tylko, że nasz konkurs jest prowadzony w ramach akcji Uniwersytet Dzieciom, a patronuje mu rektor Uniwersytetu Zielonogórskiego profesor Wojciech Strzyżewski. Organizatorem konkursu jest Biuro Promocji, Dział Socjalny, a w tym roku także Instytut Pedagogiki Uniwersytetu Zielonogórskiego. Nagrodą główną w konkursie jest bardzo ważna rzecz. Otóż te prace, które zostaną zwycięskimi pracami, zostaną wysłane w tym roku w postaci e-kartek, czyli kart elektronicznych, do instytucji w kraju i za granicą z życzeniami, osobistymi życzeniami pana rektora. Ale o tym opowie już sam pan rektor.
Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję, że wzięliście udział w konkursie na tegoroczną kartę bożonarodzeniową. Myślę, że najlepsze karty znajdą się w różnych zakątkach świata, bowiem będę je chciał wysłać, tych z Was, którzy wygrali konkurs, do swoich gości oraz zaprzyjaźnionych uczelni. Bardzo serdecznie Wam jeszcze raz gratuluję i myślę, że będziecie mieli wiele ciekawych spotkań z Mikołajem. Chociaż w tym roku konkurs odbywa się nietypowo, bo zdalnie, ale myślę, że również dostarczę Wam wiele radości, czego Wam bardzo serdecznie życzę.
Na tegoroczną edycję konkursu wpłynęło aż 247 prac. Mimo że jest to forma troszeczkę inna niż co roku, mamy formę zdalną, to jednak mali artyści dokonali swoich dzieł i wysłali te prace właśnie do nas, do Biura Promocji, żebyśmy mogły je ocenić. I jeżeli chodzi o ocenę, to w tym roku jurorkami w naszym konkursie były pani profesor Ewa Kobyłecka-Pasterniak z Instytutu Pedagogiki, pani magister Liwia Litecka z Wydziału Artystycznego oraz pani Adrianna Socha, studentka Wydziału Nauk Społecznych. Tu na tej magicznej kartce mam nazwiska osób, zwycięzców, którzy w tym roku otrzymają nagrodę i tytuł laureata konkursu na kartkę bożonarodzeniową dla dzieci pracowników Uniwersytetu Zielonogórskiego. Jest też nowum, bowiem co roku wybieraliśmy 8 najciekawszych prac. W tym roku tych prac będzie 4. I tak oto, w najmłodszej kategorii, w kategorii 3-5 lat zwyciężył Franciszek Jurkowski, czteroletni Franciszek Jurkowski. Gratulujemy bardzo serdecznie. W kategorii 6-9 lat Zosia Kaźmierczak, lat 9.
W kategorii 10-13 lat Emilia Eliasz, lat 12. I w najstarszej kategorii, w kategorii 14-16 lat, Aleksandra Olszewska, 14-latka. Wszystkim laureatom tegorocznej edycji konkursu serdecznie gratulujemy w imieniu swoim i w imieniu jurorek, które są pod wrażeniem prac, które zostały nadesłane na konkurs w tym roku. Moi drodzy, nagrody dla Was będą przesłane pocztą. Zajrzyjcie na skrzynki pocztowe swoich rodziców. Ale oczywiście nie zapominamy też o pozostałych uczestnikach naszego konkursu. Wszystkie dzieci zostaną nagrodzone upominkami, ale o tym, w jaki sposób te upominki do Was dotrą, powie za chwilę święty Mikołaj. Ja tymczasem mówię do widzenia, do zobaczenia za rok. Pa, pa!
Dzień dobry, kochani. Dzisiaj wyjątkowy dzień w kalendarzu, prawda? Jestem bardzo ciekawy, czy się mnie spodziewaliście. Niespodzianka, co? No dobrze, dobrze, wiem, mam długą siwą brodę, jestem z tego tak zwanego starszego pokolenia, ale nowinki techniczne bardzo dobrze znam. Naprawdę nieźle sobie z nimi radzę i dzięki temu się widzimy. Przygotowałem dla was upominki z okazji wzięcia udziału w konkursie na kartkę świąteczną. No niestety, nie mogę wam dostarczyć ich osobiście, ale uwaga, tutaj właśnie przychodzi z pomocą współczesna technika. Wysłałem do was wiadomości na skrzynki pocztowe waszych rodziców. Poproście, aby zaglądali do skrzynek pocztowych w swoich komputerach i sprawdzali, co dla was przygotowałem. Wiadomości powinny dotrzeć w ciągu tego tygodnia. Spokojnie, elfy już nad tym pracują. Mam nadzieję, że za rok zobaczymy się osobiście. A teraz zapraszam was do wysłuchania ciekawej opowieści. Do zobaczenia za rok!
Dzień dobry. Kochani, chciałam was zachęcić do czytania. Sięgnęłam po książkę Semper i Gościnnego Rekreacji Mikołajka, którą znam jest jeszcze z czasów, kiedy byłam w waszym wieku. Wybrałam jedno opowiadanie, które wam przeczytam. Być może zachęcę do tego, aby po tę książkę i inne z tej serii sięgnąć w jakiejś chwili, kiedy będziecie mieć czas. Opowiadanie jest zatytułowane Galeria Obrazów. Jestem dzisiaj bardzo zadowolony, bo pani zaprowadziła całą klasę do muzeum, żeby nam pokazać obrazy. To jest okropnie zabawne, kiedy tak wszyscy wychodzimy razem. Szkoda, że nasza pani, chociaż taka miła, nie chce tego robić częściej. Ze szkoły do muzeum mieliśmy jechać autokarem. Autokar nie mógł stać przed szkołą, więc musieliśmy przejść przez jezdnię. Pani powiedziała: Ustawcie się w szeregu dwójkami, trzymajcie się za ręce i uważajcie. To mi się nie bardzo podobało, bo stałem obok Alcesta, który jest bardzo gruby i do tego bez przerwy je. Więc nieprzyjemnie go trzymać za rękę. Lubię Alcesta, ale on ma zawsze tłuste albo lepkie ręce. To zależy od tego, co je. Dzisiaj miałem szczęście, bo ręce miał suche. Alcest, co jesz? Zapytałem go. Kruche ciasteczka, odpowiedział i parsknął mi okruchami prosto w twarz. Na przodzie obok pani stał Ananiasz, pierwszy uczeń i pieszczoszek naszej pani. Nie lubimy go za bardzo. Naprzód marsz! Krzyknął Ananiasz i zaczęliśmy przechodzić na drugą stronę ulicy, a policjant zatrzymał samochód, żebyśmy mogli przejść bezpiecznie. Nagle Alcest puścił moją rękę i powiedział, że wraca, bo zapomniał karmelków w klasie. Alcest zaczął iść w odwrotnym kierunku przez środek szeregu i zrobiło się zamieszanie. Alcest, dokąd? Zawołała pani. Wróć natychmiast! Tak, dokąd to Alcest? Powtórzył Ananiasz. Wróć natychmiast! To, co powiedział Ananiasz, nie bardzo podobało się Euzebiuszowi. Te, pieszczoszek, czego się wtrącasz? Powiedział Euzebiusz i podszedł do Ananiasza. Euzebiuszu, proszę wróć na miejsce, krzyknęła pani. Właśnie, Euzebiuszu, proszę wróć na miejsce, powtórzył Ananiasz. Nie chciałbym pani przeszkadzać, powiedział policjant. Ale już dość długo zatrzymuję ruch. Jeżeli więc ma pani zamiar prowadzić lekcję na jezdni, to niech mi pani powie. Skieruję samochody przez klasy szkolne. Bardzo chcieliśmy to zobaczyć, ale pani zrobiła się czerwona i takim tonem kazała nam wejść do autokaru, że zrozumieliśmy, że nie ma żartów. Posłuchaliśmy raz, dwa. Autokar ruszył. Za nami policjant dał znać samochodom, że mogą jechać. Gdy nagle usłyszeliśmy zgrzyt hamulców i krzyki. To był Alcest, który z paczką karmelków w ręku przebiegał przez jezdnię. W końcu Alcest znalazł się w autokarze i mogliśmy nareszcie ruszyć.
Zanim skręciliśmy za róg, zobaczyłem, że policjant rzucił swoją białą pałkę na ziemię, a dokoła niego samochody strasznie się stłuczyły. Weszliśmy do muzeum grzecznie, w szeregu, bo lubimy przecież naszą panią, a zauważyliśmy, że jest jakaś bardzo zdenerwowana. Weszliśmy do wielkiej sali, a tam pełno było obrazów. Zobaczcie, tu są obrazy wykonane przez mistrzów szkoły flamandzkiej, wyjaśniła pani. Nie mówiła długo, bo nadbiegł strażnik krzycząc, że Alcest maże palcem po obrazie, żeby zobaczyć, czy farba jest jeszcze świeża. Strażnik powiedział Alcestowi, że nie można niczego dotykać i zaczął się z nim sprzeczać, bo Alcest upierał się, że można, bo obrazy są suche i nie brudzą. Pani kazała Alcestowi, żeby zamilkł i przyrzekła strażnikowi, że będzie na nas uważać. Strażnik odszedł, ale kręcił głową. Pani tłumaczyła dalej. A my tymczasem urządziliśmy sobie bardzo fajną ślizgawkę, bo podłoga była z gładkich płytek, pierwszorzędna do ślizgania. Bawiliśmy się wszyscy, z wyjątkiem pani, która odwróciła się do nas plecami i tłumaczyła, co jest na obrazie, i Ananiasza, który stał koło niej, słuchał i robił notatki. Alcest także się nie ślizgał. Zatrzymał się przed małym obrazkiem, na którym były namalowane ryby, bewsztyk i owoce. Patrzył na to i oblizywał się. Bawiliśmy się świetnie. Euzebiusz był wspaniały. Za jednym zamachem sunął przez całą prawie salę. Po ślizgawce zaczęliśmy skakać jeden przez drugiego, ale musieliśmy przestać, bo Euzebiusz odwrócił się i poskarżył. Proszę pani, oni się bawią. Euzebiusz rozgniewał się, podszedł do Ananiasza, który właśnie zdjął okulary, żeby je przetrzeć i nie widział, że Euzebiusz się zbliża. Euzebiusz zaczął tarmosić Ananiasza. Wtedy podszedł strażnik i zapytał pani, czy nie uważa, że byłoby lepiej, gdybyśmy sobie już poszli. Pani powiedziała, że dobrze, że też ma tego dosyć.
Wychodziliśmy już z galerii, kiedy Alcest podszedł do strażnika. Pod pachą trzymał ten obrazek, który mu się tak podobał, z rybami, befsztykiem i owocami. Chciał go kupić. I zapytał, ile strażnik za niego chce. Gdy wyszliśmy z muzeum, Gottfried powiedział pani, że jego tata i mama mają fajną kolekcję obrazów, że wszyscy o niej mówią. Jeśli pani tak lubi obrazy, to proszę bardzo, może do nich przyjść. Pani przetarła ręką czoło i powiedziała, że ma dosyć obrazów na całe życie i nawet nie chce już o nich słyszeć. Wtedy zrozumiałem, dlaczego nie wyglądała na zadowoloną z tego dnia spędzonego z nami w galerii. Właściwie to nasza pani wcale nie lubi obrazów. Kochani, życzę wam wszystkiego dobrego. Sięgajcie po książki.